Aha. No dobra, no. Pojadłem sobie, ale teraz mnie zamknie tutaj. Zamknie mnie, czy nie? Wiedziałem! Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Master i witam was w The Little Nightmares w trzecim odcinku. Słuchajcie, przepraszam was najmocniej, że nie ma tak długo filmów żadnych na moim kanale, ale po prostu obecnie pracujemy nad bardzo ciekawym projektem, którego efekty będą widoczne dopiero pierwszego lipca. Tak wam zaspoileruję, że coś się będzie działo i na pewno będą, będzie część odcinki. Kto wie, może nawet będą streamy, zobaczymy. No dobra, słuchajcie, ponownie jestem w tej... O cholera. Światełko. E, dobra, e, szybko muszę sobie przypomnieć, jak się tutaj grało. E, dawno w sumie w kurczę nie, nie grałem. Co, co, gdzie ja jestem? Okej, jestem tutaj, spadłem. Teraz muszę chyba jakoś szybko przeskoczyć. Okej, tak biegam. Fuck, nie! Mm, dobra. Ajajaj, zapomniałem. Dobra, muszę, widzę, się nauczyć kompletnie od nowa grać w tę grę, ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Um, jeszcze raz, światełko, to jest najważniejsze. Najważniejsza rzecz w tej grze to jest światełko. Bez światełka się nigdzie nie ruszam. Okej. Tutaj szybko po prostu przebiegamy to. Nie, nie, nie. Nie. Przebiegamy, przebiegamy. Mam to gdzieś. E, czy tutaj mi coś będzie gonić? Czy ja muszę przejść coś od nowa? Okej, muszę chyba przejść tędy. Okej, dobra, czy tu już jestem bezpieczny? Chyba tak. O nie, tu, tu... O fuck, tam jest to, tam jest oko. Okej, szybko. Szybko się muszę... Co to jest? Co tu jedzie? A dobra, okej, to, to jest śmietnik. Dobra, to mnie, to mnie nie widać. A teraz szybko, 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 szybko. Tutaj. Czy ja mogę się schylić? O, mogę się schylić, dobra. Um, szybko, oko mnie nie widzi, dobra. O Jezu, ja będę musiał za tym śmietnikiem jechać. Dobra, niech będzie. Jestem za śmietnikiem. Teraz za tym śmietnikiem. Nie, nie! Mm, no to już wiem, co się ze mną dzieje. Mam sraczkę. Dobra. E, tak czy inaczej. Tu w ogóle ktoś siedzi sobie, dobra. Papa kolego, czemu ty wyglądasz w ogóle jak ja? Tam też w ogóle ktoś leży, co jest? Okej, nie widzi mnie. Teraz biegnę, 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 biegnę! Uff. Dobra. Teraz mnie nie widać. Nie widać mnie. Okej, biegnę dalej.
A... Okej. Nie lubię takich miejsc, bo to wygląda kompletnie tak, jakby ktoś coś mnie tutaj miało gonić za chwilę. Wiedziałem! Biegnij, biegnij, biegnij! O, dobra, jestem. Odcięło mi drogę powrotną. Ale jak ja mam wejść? Jak ja, jak ja mam tam wejść? Szybko! Hop. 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 Wow, w ostatniej chwili, dobra. Okej, mało brakowało. Okej, czy tu jakiś boss będzie? Światełko? Nic tu nie widzę. Przebiegnij. Ta, tu, tu będzie boss jakiś. A nie, dobra, to znowu te skrzaty są. Zapi- okej, zapis gry. Na bank coś zaraz się stanie. Znaczy wiecie, ja wolę mówić sobie, że coś się zaraz stanie, aniżeli się nie spodziewać czegoś. Chwila, czy, czy ja tutaj nie byłem czasem? Um, tylko jak w tej grze trudno się chodzi, dobra. Ale grafika jest zarąbista. Dobra. Czy ja w ogóle się mogę zmęczyć? Mogę wejść na górę albo przejść tutaj. Czy to jest zamknięte? Okej, wiecie co? Ja wolę chyba przejść na górę. Okej, i tutaj już mamy jakieś, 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 jakieś okienko. Chodźmy przez to okienko, przejdźmy może. Halo, no wskocz. O, dobra, pięknie. I tu nie będę miał drogi powrotnej. Ale to miejsce wygląda już o wiele ciekawiej, chociaż boję się, że to wygląda właśnie trochę na zamieszkane miejsce. Um, co ja mam tu zrobić? Okej. A, dobra, mam sobie podsunąć. Okej, no tutaj to wygląda w miarę, w miarę, w miarę normalnie. Ej, patrzcie, tam jest obraz! A tam w ogóle był klucz. Czy to czasem nie jest, kurde, mieszkanie tego gościa, którego widzieliśmy w ostatnim odcinku? Dobra, tutaj chyba muszę przeskoczyć! A. <laughs> Chyba nie o to mi chodziło. Jezu, czemu to są takie creepy dźwięki? Dobra, jeszcze raz musimy wejść chyba na górę. Chyba że właśnie nie muszę wchodzić na górę, tylko gdzieś, kurczę, indziej, nie wiem. Przejdę tędy. Tu mam lampę, ja nie wiem, czy ja mam skoczyć na tą lampę, czy, czy co? Hmm. Co ja mam teraz zrobić? Czy ja zginę? O, dobra, nie zginąłem. Hop. No, wspinaj się. Papier toaletowy nieważny. Nie, nie bierz tego. Dobra. Mm. Co ja mam teraz zrobić?
O kurde, co ja zrobiłem? Ej, dobra, wiem. Są takie, okej, to była ta lalka. Czyli, że na początku tą lalkę, lalkę co widzieliśmy, też powinienem rzucić. I możliwe, że jakieś inne zakończenie odblokujemy. Albo to jakieś po prostu easter eggi. Dobra, no wszystko fajnie, ale to znaczy się wspinałem tutaj no, bez sensu, czy... Nie, nie, skacz, okej, uff. Dobra, po klucz, po klucz, po klucz, po klucz, po klucz. Dobra, ma, mam klucz. I co teraz z tym kluczem? Czy ja mogę go po prostu zrzucić? O, dobra. Bo ja potrzebuję... Okej, nic ci nie jest, uff. E, gdzie jest ten klucz? Tu jest klucz i co ja mam z tym kluczem teraz zrobić? Um, tutaj może coś? Nie? Czemu ja słyszę tą creepy muzykę cały czas w tle? Tu się nic nie dzieje, jestem w pokoiku. Czemu jak coś robię, to kurde... Mam jakąś creepy muzykę. Dobra, hop. Okej, czy tam jest znowu ta lalka? Tak jest, słuchajcie, nie, ja, ja, ja chyba nie mam ochoty się bawić z tymi lalkami. Ja wiem, że to... O, nie, nie tu. Ja wiem, że to może być coś nowego, ale skoro nie odblokowałem, jakby no nie rzuciłem tą pierwszą lalką, to wydaje mi się, że chyba... No chyba zbieranie tych lalek już jest niepotrzebne. Najwyżej mogę, m-, jeśli, słuchajcie, o, jeśli byście chcieli, napi-, możecie napisać, jeśli byście chcieli, e, możecie, nie wiem, czy, e, YouTube jeszcze pod-, pozwala robić ankiety w karcie, jeśli tak, to na pewno teraz będzie w karcie ankieta. Słuchajcie, jeśli byście chcieli, to spróbujemy zrobić na drugim zapisie w tej grze zakończenie właśnie z tymi laleczkami. Nie wiem, co, co to robi, ale... Halo? O? No? Okej. Halo? No. O Boże. Co jest? Czemu to się zapaliło? Okej. Mm. Czy ja muszę tobą rzucić? Naprawdę. Okej, rzuciłem. O cholera. Co, co jest? Halo? Halo? Uspokój się, małpa! Dobra, winda, winda, szybko do windy. Jest teraz? Halo? Co, muszę wziąć ze sobą tą mapę? Małpę? Chodź tu, małpa. Zabieram cię ze sobą. A, mogę się wspinać. Jezu, ta małpa jest creepy. Czemu w tej grze wszystko musi być creepy? Dobra. Czy ja tutaj mogę gdzieś wejść wyżej? To nie o to chodzi. Hmm. Jezu, weź się uspokój, małpa.
Ja pierdzielę, słuchajcie. Normalnie siedzę przy tej windzie pół godziny. Jestem po prostu za głupi, jestem debilem. Jezu, czy naprawdę... Halo. Czy naprawdę jestem tak... Przecież... Słuchajcie, siedzę tutaj pół godziny tylko dlatego, że kurde nie wpadłem na to, że trzeba tą samą kurde małpką zamknąć windę. Jestem idiotą. O matko. Dobra, ja się na wszelki wypadek może schowam tej skrzyneczki. O matko, no niestety musiałem się wspomóc gameplayem z YouTube'a, bo po prostu... Jezu, jak tępym trzeba być, żeby nie wiedzieć, jak zamknąć windę. Okej. Czy już? Czy już mogę wyjść? Dobra, chyba już, chyba już mogę wyjść. Co jest tam? Nie wiem. Okej. Światełko. Tu mamy trochę mgłę. Oj, znowu jestem głodny, czy co? Ajajaj. Tam może lepiej nie przechodzić. No nie płacz, tylko idź dalej, no. Zaraz będzie toaleta. No, włącz to. Przejdź pod tym, okej. I biegniemy dalej. O Jezu, dobra, tak widzę, jesteś głodny. Czy ja teraz umrę, dlatego że go nie... że nie... Okej, idziemy dalej. Zapal to światełko. Aha, już nie zapalisz, tak? Jesteś zbyt głodny, okej. Dobra, idziemy. Szczury, tak? No przecież to jest pułapka, no. Przecież widać, jak to jest, jaka to jest pułapka, no. Czy ja mogę iść dalej gdzieś? Przecież to jest... Mm, ajajajajaj. Aha. No dobra, no. Pojadłem sobie, ale teraz mnie zamknie tutaj. Zamknie mnie, czy nie? Wiedziałem! O cholera. No cóż, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cholera, co tam się dzieje? Czy mogę się ruszać? Okej, mamy jeszcze cutscenkę, okej.
Światełko? Okej, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Jeśli jesteście nowi, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji oraz dzwoneczka, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami. Słuchajcie, teraz przepraszam, żadnych dwutygodniowych przerw. Nic z tych rzeczy. Co tydzień będzie na pewno film, a pierwszego lipca startujemy z czymś naprawdę, myślę, że epickim. I będą filmy na pewno częściej, nawet, nawet myślę, że zrobimy live'y, więc słuchajcie, to by było na tyle. Jeszcze raz dzięki wielkie za obejrzenie do końca. Trzymajcie się, cześć.